Badania, które przeprowadziłem już w sumie kilkanaście lat temu nad działaniem podchlorynu i innych środków płuczących, w tym przypadku sterylny sączek papierowy, 30 sekund w preparacie zanurzyliśmy, w tym tutaj był użyty akurat podchloryn sodu, i na płytkę bakterii uzyskanych ze zęba zgorzelinowego. I próba była wykonana dla podchlorynu 0,5%. Jak widzimy, generalnie strefa zahamowanego wzrostu praktycznie nie istnieje. W przypadku 2,5% podchlorynu jest wykazane działanie bakteriobójcze. W przypadku podchlorynu 5,25 wykazywało największą strefę zahamowanego wzrostu bakterii i jest to stężenie bezpieczne do używania w systemie kanałów korzeniowych. Przy płukaniu systemów kanałów korzeniowych są różne publikacje podające ilość płynu, ile każde płukanie powinno trwać. Najłatwiej zamiast tutaj podawać publikacje, obserwować to, co się dzieje w kanale. Czyli podajemy podchloryn tak długo, aż jest czysto w kanale, aż jest to czysty płyn z drobnymi, zawsze pojawiają się delikatne i drobne pęcherzyki powietrza, bo ta reakcja chemiczna cały czas zachodzi. Natomiast do momentu, jak nieczystości wypływają z kanału, czyli wiórki zębinowe lub przy powtórnym leczeniu kanałowym inne preparaty, stosujemy podchloryn w takich ilościach, jak jest nam to potrzebne. Na przekrojach tomograficznych we wszystkich płaszczyznach widać gojenie, bo pacjentka miała jeszcze inne leczenie i tomografię kontrolną w 2017 roku. Już widać, że częściowo ten ubytek kostny się zmniejszył, że to gojenie już po roku nastąpiło, natomiast całkowite wygojenie nastąpiło po 3 latach. Więc pamiętajmy o tym, że po leczeniu kanałowym nie mówimy pacjentowi, że pół roku sprawdzimy i wszystko będzie dobrze albo niedobrze i wtedy decyzja o usunięciu zęba. Tutaj gojenie trwało 3 lata. Po pół roku można by było podjąć pochopnie decyzję o usunięciu zęba i implantacji, co też nie byłoby łatwe w takich warunkach, bo wielki ubytek kostny. I uważam, że to by była błędna decyzja, więc dajmy organizmowi szansę, dajmy organizmowi czas, żeby organizm mógł się zagoić. 3 lata są niekiedy potrzebne, żeby taki ubytek kostny się zagoił.